Zobaczmy masę ciała, jak to wygląda. Ok, teraz czas na łapę. Zobaczymy łapę. trzydzieści osiem centymetrów. Także znowuż centymetr względem poprzedniego tygodnia, także jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. I co? Jedziemy dalej. Oby tak tylko co tydzień do przodu po, jeden, po jednym centymetrze. Człowiek będzie uśmiechnięty od ucha do ucha. Czas na klatkę piersiową. Troszeczkę pozowania. sto, sto dziewięć, sto dziewięć centymetrów w klatce piersiowej. Także progres jest dwa centymetry. Super. Zobaczmy talię. Waga prawie o jeden kilogram do góry. A zobaczymy, czy talia się poszerzyła. Myślę, z tego co patrzę, że nie.
W talii nadal osiemdziesiąt jeden centymetrów. Także pomimo prawie wzrostu kilograma wagi, w talii nadal pozostaje to samo, czyli osiemdziesiąt jeden centymetrów. Po treningu obczajmy, jak to wygląda.